Jechał wężykiem i skończył w rowie. Badanie alkomatu szokuje Łódzkie. Jechał Oplem, wężykiem i wpadł do rowu, miał ponad 4 promile. Ponad 4 promile alkoholu w organizmie miał 35-letni mieszkaniec powiatu sieradzkiego, który jechał Oplem przez miejscowość Zwierzyniec w województwo łódzkim. Kierowany przez niego samochód poruszał się wężykiem i wpadł do rowu. Mężczyzna został zatrzymany dzięki reakcji świadka. Jak poinformowała rzeczniczka prasowa policji z Sieradza aspirant sztabowy Agnieszka Kulawiecka, do wyeliminowania z ruchu kolejnego nietrzeźwego doszło w niedzielę po południu dzięki właściwej postawie świadka. Świadek przejeżdżający przez miejscowość Zwierzyniec zauważył Opla, który poruszał się plus wężykiem plus, zjeżdżając z prawego na lewy pas. Podejrzewając, że kierowca pojazdu może być nietrzeźwy, świadek cały czas obserwował go, zachowując bezpieczny dystans i powiadomił dyżurnego sieradzkiej komendy, wyjaśniła. Dodała, że w pewnym momencie kierujący Oplem stracił panowanie nad pojazdem i wjechał do rowu. Wówczas podszedł do niego świadek, który wyczuł od niego woń alkoholu. Kierowca Opla, chcąc uniknąć odpowiedzialności, uciekł w kierunku pobliskiego lasu, ale po chwili wrócił, wsiadł za kierownicę i próbował wyjechać z rowu. W tym czasie na miejsce przyjechał patrol policji. Funkcjonariusze ustalili jego tożsamość i sprawdzili stan trzeźwości. Okazał się nim 35-letni mieszkaniec powiatu sieradzkiego. Alkomat wskazał, że ma on w organizmie ponad 4 promile alkoholu, przekazała rzeczniczka sieradzkiej policji. Mężczyźnie zatrzymano prawo jazdy oraz dowód rejestracyjny, a samochód został zabezpieczony. Za kierowanie samochodem w stanie nietrzeźwości grozi kara do 2 lat więzienia oraz zakaz prowadzenia pojazdów na minimum 3 lata. Dodatkową obligatoryjną karą jest świadczenie pieniężne na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Postpenitencjarnej.